Finał jest taki, jakiego by oczekiwali kibice, postronni fani hokeja też. Dużo się dzieje, tylko jeden mecz nie skończył się różnicą jednej bramki, więc na pewno najmocniejsze drużyny się spotkały tego sezonu. Myślę, że dla kibiców to jest duża frajda, że są takie mecze walki. Kibice są najlepsi, to nie ma żadnej dyskusji. Dopisali jak zwykle, emocje były, mam nadzieję, że za tą nerwówkę to zwycięstwo im odpłaci.
Wiemy, że tu jest wspaniała atmosfera, mamy wspaniałych kibiców. Wiadomo, to jest finał, to jest emocje. Myślę, że w każdym meczu były emocje jak dotychczas i to jest fajnie, bo to dla kibica i dla oka kibica jest bardzo fajnie. No, nas cieszy, że dzisiaj wygrywamy, prowadzimy 3-2 w serii. Teraz krótka regeneracja i w piątek jedziemy do Oświęcimia. Każdy mecz jest ciężki w finale, no, spotykają się dwie najlepsze drużyny i każdy mecz jest ciężki. Tak jak mówię, to nie ma co mówić, że ten był łatwiejszy, czy tamten poprzedni. Każdy mecz w finale jest bardzo, bardzo ciężki. My robimy swoje, tak jak mówię, teraz się trzeba troszkę zregenerować i ten mecz idzie w zapomnienie. Teraz tylko myślimy o piątku i o meczu w Oświęcimiu.